No cześć, witajcie w ten letni upalny dzień. Dzisiaj prezentacja zestawu dworzec kolejowy. To akurat pasuje tematycznie, bo niedługo wakacje, urlopy i tak dalej. Część z Was pojedzie pociągiem, a część autobusem. I to jest bardzo zgrabny zestaw. Jeszcze jedno przypomnienie, mianowicie drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego w Poznaniu w Historylandzie jest spotkanie z widzami, a szczegóły macie w filmie oraz w przypiętym komentarzu. Możecie sobie obczaić. Tymczasem dziewięćset siedem klocków w środku, sześć minifigurek i podobają mi się szczególnie te służby, czy to kolejowe, czy to autobusowe, dlatego że mundurki mają całkiem, całkiem przyzwoite. Jest również wóz techniczny, no i nowy autobus. Fantastyczna sprawa. No, tak trochę z łezką wokół. Przypominam sobie dworzec kolejowy z roku dwa tysiące czternastego. Tam była taksówka, tam był też sklepik i z hot dogami, i z zestawami Lego. Bardzo przyjemnie to wyglądało, a kosztowało dwieście dwadzieścia złotych, bez grosza. I było co prawda mniej elementów, ale dzisiaj te ceny no szokują. trzysta sześćdziesiąt złotych bez grosza. Za tyle kupuje się ten zestaw i ciężko znaleźć lepszą cenę, dlatego że on jest w wąskiej dystrybucji. Lego pociągi to bez problemu, na Alto sobie znajdziecie, a tutaj dworzec kolejowy niestety nie. Zobaczcie, jakie to jest grubaśne pudło. I może lećmy, otwórzmy, no bo tak jak mówię, jest tutaj bardzo ciekawie. Ojej, teraz zauważyłem, że wepchnęli nam kilka płyt drogowych. No już trudno. Nie no, naprawdę, to pudło jest dziwnie duże, takie napuchnięte. Pamiętam kilka tygodni temu to mi napuchła bateria w moim Dellu, w moim laptopie i trzeba było to wymienić. Jeżeli wy na przykład tracicie kontrolę nad touchpadem, to zerknijcie, może właśnie bateria, która jest wypełniona jakąś tam cieczą, no zaczyna nie domagać i trzeba już ją wymienić. Okej, tutaj czarna jak węgiel maczeta kukri dobrze zadziałała. Co jeszcze jest ciekawego w tym zestawie? Jest jakaś taka wieżyczka dróżnika, no bo tutaj mamy szlaban. No tak na pierwszy rzut oka wszystko się zgadza. To jest zgrabny mały dworzec i można to zaaplikować do Lego miasteczka. Czy Lego zaczęło robić taką brzydką rzecz, czyli zbyt mocno powiększać pudła? No bo zobaczcie, tutaj jest tyle wolnego miejsca, co w chipsach. Oj, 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 to mi się nie podoba, ale zaraz zerkniemy, może jest jakieś uzasadnienie, dlaczego aż tak wielkie, a przede wszystkim grube pudło tutaj zastosowano. Nie widzę takich elementów, co to by tego wymagały. Okej, rozumiem, są tory, ale no, bądźmy szczerzy, <laughs> czy to wymaga tak pokaźnego pudła? Nie sądzę.
No i naklejek będzie sporo, rzeczywiście. Widzę, że ten Fresh to mocno się reklamuje. Pamiętacie chociażby ten przekonkretny zestaw, sklep i z warzywami, i z innymi rzeczami? No, będę gorąco wspominał. A tutaj co jeszcze? No, powiedzmy jakaś mapka, jakieś obkleiny na autobus, takie tematy. Faktycznie tych klocków jest dużo, jeżeli chodzi o takie większe i panele, i jakieś drzwi, okna, coś takiego, szyby, podkładki, ale jednak no podtrzymuję to swoje takie zaniepokojenie, dlaczego pudło zostało w ten sposób wykonane. Może macie jakieś pomysły, to piszcie w komentarzach. Tymczasem ja tutaj jeszcze przeglądam. Z jedynki będziemy budować ten wóz techniczny. No niedobrze by było, jakby szambo się wylało, <laughs> prawda? Na cały ten peron dworzec. Okej, to jeszcze tak szybciochem zerknijmy na środek. Co tutaj mamy? No ładnie jakby informacja zawarta, co budujemy z każdej instrukcji po kolei. I pewnie będą też reklamy. Tak jak mówię, ten ekspresowy pociąg pasażerski będzie też u mnie na kanale. Szpital można już sobie obejrzeć. Zrobimy speedbuild tego oto autobusu, a budynek, no i ten wóz techniczny pomarańczowy to zbuduję sobie sam bez speedbuildu. Tak to będzie wyglądać. Duża płytka drogowa, która, no powiedzmy teoretycznie trochę miejsca zajmuje, ale no też bez przesady. Gdzie ona tutaj jest? Płaściutkie to to, jak nie przymierzając, nie wiem co, moja klata. Okej, lecę budować, tak jak mówię, tylko autobus będzie na speedbuildzie.
No i mamy to. Zestaw budowałem niewiele ponad godzinę, ale jestem mocno podjarany. Zerknijcie chociażby na te transparentne, gładkie, bokiem kładzione dachy. To jest po prostu świetne. A taki wóz techniczny to jest dobre uzupełnienie na przykład pociągu towarowego. No i autobus. Wydaje mi się, że jest nawet lepszy niż ten mój ulubiony żółty z dawnych lat. No przyjrzyjmy się temu wszystkiemu w szczegółach. Ewentualnie trochę mi się nie podoba szlaban, bo jak to jest budowane na płytkach, chyba wygląda lepiej, ale nie będę się czepiał takich drobiazgów. Ta otwarta część platformy wygląda niesłychanie atrakcyjnie. Mamy tutaj trochę sztuki, mamy podjazd dla niepełnosprawnych, mamy chyba taką samoobsługową kasę biletową oraz wszechobecne reklamy także na ławce. No przyznacie sami, czy nie wygląda to dobrze? Zaokrąglone krawędzie, tak jak wcześniej wspominałem, wszystko jest tak transparentnie, przezroczyście błękitne. Po prostu ja bym chciał wyruszyć właśnie z takiej stacji. To przejdźmy do środka, bo tam są punkty usługowe. Niestety wygląda to już nieco gorzej. Nie no, od przodu to niczego sobie. Mamy lampy, mamy tablicę dworcową, mamy dwustronnie uchylane drzwi, a nad nimi informacja, gdzie należy się udać po bilety, a gdzie po kawę. Ale w środku... Oj, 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 jest już mocno pustawo. Tutaj by się przydał jakiś śmietnik, no cokolwiek by się wmieściło. I zerkamy, jak to tutaj zorganizowano. Po tej stronie możemy kupić bilety, jest jakaś mini kasa fiskalna albo kalkulator i jeden bilet. To tyle. Po drugiej stronie przekąski, a tam rogalik. <laughs> Bardzo mała lada. Oczywiście sytuację ratuje trochę ten dobrze zbudowany ekspres do kawy. Wiecie, są jakieś kontrolki i tak dalej, ale jest tutaj bardzo, bardzo biednie. No od tyłu ten zestaw niczego nie urywa. Nie możemy mieć wszystkiego. Aha, tutaj jeszcze po tej stronie mieliśmy tą mapę, którą na początku Wam pokazałem. No i tam jest jeszcze plakat odnośnie jakiegoś zaginionego kicia. No a na górze siedzi sobie dróżnik przejazdowy. Trochę nie mam pojęcia, jak się tutaj dostał, ale wieżyczka wygląda przyzwoicie, szczególnie od boku. Kiedy odwrócimy te cegiełki, no to powstaje nam całkiem fajna faktura. Zresztą od przodu ten główny znak też daje radę. Nie sądziłem, że tak mocno polubię kolor turkusowy. W każdym razie zerknijmy jeszcze do wnętrza. No muszą tam być jakieś komputery. O, mamy dla wygody obrotowe krzesło. Pani jest wyposażona w taki czerwony lizak, a tutaj kubek i po prostu jakieś randomowe nadruki. Chociaż nie, one mniej więcej pasują. To tutaj to chyba było w tej ostatniej serii na Arktyce. No takie właśnie panele dotykowe. Okej, podoba mi się to. Oprócz tego, że nie ma żadnych schodów ani drabiny.
Nie no, ale dodanie tego pomarańczowego wozu technicznego to naprawdę strzał w dziesiątkę. Sunie to wszystko bardzo przyjemnie, kółka nieco się obracają, ale tutaj prowadzą nas te mniejsze, o idealnie takim rozstawie jak szyny. Fantastyczna opcja. No i mamy na dodatek Toy-Toya. Pamiętam, bardzo dawno on występował w niewielkim zestawie z placu budowy i trochę już tęskniłem. A tutaj zobaczmy, co znajduje się w środku. Oj, papier skończony, a gdzieś tam, nie wiem czy to jest widoczne, jakaś kupa się niestety zagnieździła. Ojejku, może tylko trochę brakuje oznaczeń gdzieś tam z każdej strony, ale nie jest źle. Jako toj-toj jak najbardziej fajny. Zdejmijmy teraz ten pojazd, dlatego przygotowałem wolną przestrzeń tutaj na przodzie. No i jak to się prezentuje? Przede wszystkim podnieśmy te kółka na szyny. Cyk. I już możemy swobodnie się poruszać po jezdni. Tutaj mamy fajny kosz, co by gdzieś tam dźwignąć pracownika i on może na przykład nareperować tablicę, ale tutaj są jeszcze inne atrakcje, między innymi śmietnik, którego mi tam w środku brakowało, bo zobaczcie, jak tam jest no pusto i przezroczyście. Okej, sama platforma taka nieco wzniesiona wygląda świetnie, ale tam coś by się przydało. Natomiast wróćmy do pojazdu. Są narzędzia z tyłu. Tutaj właściwie jakbyśmy się uparli, też tego toj-toja byśmy wmieścili albo co tam sobie zbudujemy. No a w środku kierowca też wchodzi. Co prawda nie ma żadnego krzesełka, nie ma też otwieranych drzwi, tylko niebieska kierownica, żadnych zegarów. No słuchajcie, od przodu maska wygląda poprawnie, jest jakaś tam rejestracja, trochę tutaj ta zieleń przebija, ale okej, zielony i pomarańczowy to fajne połączenie. No i tutaj rażą trochę te prześwity przy nadkolach, oj, oj, oj. Ale to nie jest też wielki problem. Wydaje mi się, że jakby taki zestaw był osobnym setem, no to też cieszyłby się dużą popularnością. Zobaczcie, ten kosz to możemy sobie nawet tak oto przesunąć i to też wygląda dobrze. No, tego brakowało właśnie chociażby w takim dużym zestawie typu pociąg towarowy. I jeszcze tutaj mamy ten niewielki wózeczek. Super! Niebieski autobus na linii czterdzieści trzy to nieoczywisty bohater tego odcinka. Zerknijcie tylko, jak on świetnie się prezentuje. Mamy tutaj drzwi takie szerokie, co by wprowadzić na przykład kobietę z dzieckiem albo osobę na wózku. Możemy sobie też przodem wejść, całkiem fajnie, a przede wszystkim tutaj jest bardzo łatwo zdejmowalny dach. No przecież to jest poezja, na przykład w porównaniu do tego żółtego autobusu, który tak mocno mi się podobał. Wiele żółtych siedzisk w środku. Naprawdę sporo miejsca. Aż tutaj by się prosiło, żeby coś jeszcze zamontować. No nie wiem, chyba nic nie ominąłem. Za to w środku mamy informację, dokąd zmierzamy. To jest piękna dbałość o detale. Po drugiej stronie to jest świetnie przeszklone. No czy ten autobus Wam się nie podoba? Oczywiście, jak zwykle, jest tutaj niedopatrzenie, czyli jakaś brzydka szpara i ja bym chyba użył niebieski klocek pod przycisk, ale to są już takie moje, powiedzmy, odchylenia.
I nie jest to poważna opinia, tylko raczej takie czepialstwo. Wygląda to świetnie, kolorystyka też niczego sobie, także mi się po prostu podoba. Bardzo, bardzo fajnie. Jakieś takie elementy, powiedzmy, wentylacji i prawie bym zapomniał, tutaj również możemy na tyle zamontować, o właśnie, rower. I to siedzi bez problemu. Znowu wszechobecne reklamy. No ale Fresh to jest chyba taka polska żabka. Idę o zakład, że dobrze wiecie, jak działają Lego szlabany, ale przetestujmy to tak gwoli recenzenckiej ścisłości. Wystarczy, że tutaj sobie dźwigniemy, no i od razu przejazd mamy wolny. Chociaż zwróćcie uwagę, jakie te nowe płytki drogowe są wąskie. No tutaj przynajmniej jedną koło drugiej trzeba byłoby ustawić, ale wtedy znowu byłoby zbyt szeroko. I tak źle, i tak niedobrze. Jakbym się miał czepiać szczegółów, to zobaczcie, ten stojak tutaj na rowery ja bym przerzucił na drugą stronę, bo strasznie to wszystko jest na ścisk zrobione. Prawie ten rower tutaj wchodzi na jezdnię, ale to są takie drobiazgi, detale. Tak naprawdę bardzo podoba mi się ta wyspa, która sprawia, że ten przejazd jest taki nowoczesny, przynajmniej tak mi to wygląda. Oczywiście nie ma tutaj problemu, żeby sobie przejechać dość gładko tym autobusem, ale słuchajcie, no jest wąsko, jest strasznie wąsko, właściwie cały czas łamiemy przepisy, bo najeżdżamy na linię. To co, że nie jest ciągła, to i tak jest wykroczenie. Sześć minifigurek w zestawie i powiem Wam szczerze, doceniam każdą z nich, bo mogli zagrać trochę bardziej odtwórczo i dorzucić nam takie motywy, które już mieliśmy wielokrotnie, ale nie, nieco się postarano, chociaż wiadomo, że te torsy, te nadruki, one będą się dublować, jeżeli chodzi o sety na czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. W każdym razie taka pastelowa, nieco psychodeliczna koszulka, fajny motyw, bardziej podobają mi się takie mocniej tradycyjne rzeczy, typu taki sweter, co będzie to można wykorzystać na przykład do makiet świątecznych, takich wigilijnych. Oprócz tego pracownicy. No i doceniam tego ekspedienta. Słuchajcie, taki tors to jeszcze w kolekcji mojej nie występował. Zazwyczaj to byli jacyś kawiarze, bariści i tak dalej. No jest gość od obsługi. Z takich ciekawszych rzeczy ma aparat słuchowy. Kiedyś myślałem, że to jakiś pot, ale nie, dobrze, żeście mnie tutaj w komentarzach wyjaśnili. Oczywiście to nie jest absolutna nowość, minifigurki co jakiś czas już miewały aparaty słuchowe. No i właśnie ci profesjonaliści, świetny formalny strój. Zobaczcie, turkusowo, a jednak wygląda to świetnie. Oczywiście ja kojarzę, takie same torsy występują w tym ekspresowym pociągu pasażerskim. Nie można mieć wszystkiego, nie w każdym zestawie będziemy dostawali świeżynki. Pokażę Wam jeszcze alternatywne grymasy, kiedy ktoś tam jest zaskoczony. No, kilka figurek takie coś tutaj posiada. No i jedno wspólne ujęcie na torsy od tyłu. Fajnie, zróżnicowane nogi, może trochę mało nadrukowane, ale kilka tam figurek, konkretnie dwie, jakiś motyw na nogach także posiada.
A swoją drogą żółty rower wygląda dość zabawnie i też zwróćcie uwagę, na opakowaniu każda z minifigurek coś tam w ręce ma, a to rogalik, a to jakieś akcesorium, ale to jest wyciągnięte z budynku. No przydałby się chociażby jakiś dodatkowy bilet albo telefon, cokolwiek. Te minifigurki stoją tak trochę biednie. Żałuję, że ten zestaw nie jest dostępny w szerokiej dystrybucji, dlatego że nie byłoby wtedy problemem kupić go pięćdziesiąt, może siedemdziesiąt złotych taniej, bo tutaj są bardzo dobre pomysły, chociażby ten wóz techniczny, jeszcze z tojtojem, świetny wypełniacz torowiska. Tutaj właściwie nie można się do niczego przyczepić, ewentualnie jedna minifigurka kierowcy by się przydała, bo wtedy drugi pracownik no byłby na wysokości. Jeżeli chodzi o autobus, no to słuchajcie, tak jeszcze sobie pomyślałem, że do pełni szczęścia brakuje mi sześciu kółek. Wtedy mielibyśmy duży respekt względem tego potężnego pojazdu. I tak jest zjawiskowo dobrze i tak jak mówię, nawet dla tego autobusa warto kupić ten zestaw. Jeżeli chodzi o peron, o stację, no po niewielkiej rozbudowie będzie jeszcze lepiej. Trochę pustawo w środku, okej, ale jeżeli chodzi o taki klimat tutaj tego zakątka, to jest to bardzo przyjemne dla odbiorcy i trochę sztuki takiej geometrycznej, jakieś drzewko, oj tam nawet niebieski ptak. Świetnie, tutaj też mamy zjazd i wjazd na torowisko. Bardzo, bardzo dobrze. Słuchajcie, minifigurki też niczego sobie. Ciekawe torsy, ciekawe grymasy. Robi się coraz lepiej w LEGO City, dlatego ta moja ocena, no podyktowana świetnymi pojazdami, niech będzie dziewięć z dużym minusem na dziesięć. No, już niech będzie. Trochę tam w środku mało jest detali i szczegółów, szczególnie w tych punktach usługowych, ale <laughs> dajmy temu spokój, można to sobie we własnym zakresie rozbudować. Dzięki, do zobaczenia!